Słuchajcie, słuchajcie, wróciliśmy już do domu. Ja tu może przejdę, będzie mnie lepiej widać. Z racji tego, że żeśmy trochę grzybów nazbierali, to powiedziałem wam, że zaproszę was na gotowanie. Także będziemy gotować. Uzbieraliśmy, słuchajcie, sporo. To są borowiki.
Borówki, no.
Borowiki szlachetne. Co prawda one są, e, charakteryzują się tym, że mają duże łodygi, znaczy się nóżki, a małe łebki, ale spoko, łebków tutaj mamy wystarczającą ilość. Zrobimy sobie makaron tagliatelle z borowikiem, olejem z oliwy, pietruszką i czosnkiem. I tak jak mówię, tak przystępujemy. Przepraszam, bo tu jest ciasno, a nasz e, pomocnik tutaj obserwuje. Mamy nasze tagliatelki. Najlepsze moim zdaniem właśnie do tego dania to jest makaron właśnie tagliatelle. Jaki mamy, taki damy. I słuchajcie, no co będziemy potrzebować? Przede wszystkim świeże grzyby. Drugie, di olio, oliwa, nie wiem skąd, Italmex jakiś taki. No nieważne, ja generalnie lubię oliwę grecką. Słuchajcie, jak byliśmy na Krecie, żeśmy przywieźli sobie dużo oliwy greckiej. Także lubię, ale wy zróbcie jaką chcecie. Czosnek. Czosnek polski, żaden tam chiński czy jakiś inny. Mamy ładne główki czosnku, także kto ile chce. My sobie sądzę, że wykorzystamy trzy takie dorodne główy czosnku. No trzy, żeby nie było, wiecie. I pietrucha. Także słuchajcie, do dzieła. Najpierw, jako że jesteśmy Polakami i Polacy muszą, ale to muszą wszędzie wpierdaczyć cebulę. Tutaj też wrzucimy, aczkolwiek słuchajcie, tylko trochę tej cebuli damy, no bo nie chcemy, żeby nam tutaj zdominowała ta cebula, ten nasz smak, ale wrzucimy ją sobie na przesmażenie i po prostu zrobimy taki zaczyn z naszym czosnkiem. Więc słuchajcie, przechodzimy do krojenia cebuli. Na szczęście wy jesteście bezpieczni, bo przez ekrany monitorów nie widać tych łez. Zresztą <laughs> ja nie płaczę przy cebuli, bo ja jestem nie, nieczuły. Także wiecie, faceci nie płaczą, nie? Dobra, możemy użyć małego, albo ten to tępy. <laughs> To użyjemy małego noża.
Taka mała historia mi się przypomina, jak mieliśmy dwadzieścia lat, wyjechaliśmy pierwszy raz z majstrem za granicę do Anglii, siedzieliśmy w miejscowości Ipswich, to było w Suffolk albo chyba w Suffolk, hrabstwie. E, no i tam, słuchajcie, pierwsze kroki nasze, e, zaczynaliśmy w pracach za granicą i dostaliśmy dosyć szybko pracę w ogóle na kontrakt, bez żadnych agentur, w fabryce e, drobiu. Byliśmy wykwalifikowanymi butcherami, czyli rzeźnikami i po prostu my, naszym zadaniem było filetowanie kurczaków, czyli krótko mówiąc pół cycka trzeba było wyciąć na dwie sekundy, nie? No i nauczyłem się tam ostrzyć noże. Mianowicie, jak najłatwiej naostrzyć nóż, bierzecie jeden nóż tępy, a drugi nóż tylko po to, że będziemy używać tej tylnej części. Dalej. Bierzemy nasz nóż i ostrzymy. Jedna strona, druga strona. Jedna strona, druga strona. Traktujemy nasz drugi nóż jak ostrzałkę. I tak, moi drodzy,
Szefowa by straciła palce.
nacinamy i tnie jak szalony.
Pięknie.
Tam zresztą też siedzieliśmy osiem miesięcy, pracowaliśmy, można powiedzieć, że to było takie zoo, bo pełno Polaków, e, Ukraińców, nie, Białorusinów, przepraszam. Oni akurat tym zem nie, z, zem? Oni z, do zoo nie należeli, ale tam mieliśmy też bardzo dużo e, narodowości, na przykład irackiej.
A dlaczego zoo?
No bo u nas to było jak w małpiarni dosłownie, kurde, nie?
A.
Tam ludzie nie pracowali, tylko zwierzęta, ale wiecie co jest najgorsze? Że czym dłużej tam pracowaliśmy, tym bardziej my się stawaliśmy jak zwierzęta, także to się udziela każdemu, także nie ma tutaj znaczenia, czy jesteś z Polski, Ukrainy, e, Białorusi, czy też z państw, wiecie, tutaj e, Irak i tak dalej, po prostu po dłuższej pracy w takich warunkach zostajesz się głupi jak zwierzę. E, no i tam pracowaliśmy, no ale niestety my mamy polski temperament i tam były niesnastki odnośnie, no nie dogadywaliśmy się z ciapkami i po prostu trzeba było to skończyć. Ale nie o tym mowa, bo my wracamy do naszego dania. Nie mam niestety, o Jezus, wiecie, że ten czosnek bardziej, kurde, wywołuje u mnie łzy niż ta cebula? Nie mam tego, nie mam e, praski do czosnku, ale postaram się go przesiekać.
Pięknie ci to idzie.
Słuchajcie, jest taki zawsze patent, na przykład jak już chcecie ten czosnek sobie zmielić, tak żeby był no, pocięty, ale żeby był rozwalony, to wystarczy wziąć trochę soli grubo ziarnistej. Na szczęście my jesteśmy zaopatrzeni w najlepszą sól morską, bo jesteśmy nad morzem, nie? No dosłownie trochę soli. Bierzecie sobie taki duży nóż i wystarczy, że cały ten towar będziecie sobie miażdżyć. Także w ten sposób możemy poradzić sobie bez młynka czy tamtej praski. Dobra, słuchajcie, ja wezmę z jeszcze tutaj skroję pozostały czosnek i widzimy się przy garach.
A co to pan ma tutaj? O, tu, tu, tu.
A, słuchajcie, to dla fanów takich wynalazków z szefową chcieliśmy spróbować aperolu, jak to smakuje i tak dalej, ale y, dowiedzieliśmy się, że jest identycznie smakujący zamiennik i ponoć to smakuje jota w jotę tak samo i można go nabyć w Biedrze, także zakupiliśmy sobie pierwszego dnia naszego pobytu. A aperi... co? Jak to jest napisane?
Aperitivo.
Aperitivo. Ale powiem wam, że majstry to nie są fanami, kurde, takich badziewi, nie? Bo spróbowaliśmy yy, po tyle i zostało, skończyło się na browarach, także słuchajcie, nie, jakbyście chcieli kiedyś mnie coś czymś częstować, to najlepiej piwem, nie? I to zwykłym. Takim, wiecie, sześć procent, chmielowe, nie? A takie coś to tam będzie stało w domu dla gości. <laughs> Dobrze, że oryginału nie kupiliśmy. Bo by było szkoda. Dobra, słuchajcie, yy, przechodzimy do naszego smażenia. Mamy naszą małą płytę indukcyjną, chyba, albo ceramiczną. W ogóle, co jest najciekawsze, że właśnie z-, będąc w takich różnych domkach na wyjazdach, możemy poznać wszelakiej maści, chyba ceramiczna, wszelakiej maści możemy poznać różne sprzęty. Zobaczcie, tu jest jakiś płyta Akpo. Taka
Akipo. A nie Akpo, przepraszam.
Ak, nie się nie gniewa. Akpo. Słuchajcie, no kurde, my to znamy takie Amica, Bosch, Electrolux. A będąc właśnie na różnych domkach, to takie smaczki wy-, wyczajcie. Podejrzewam, że wiecie, no to wszystko jest liczone, bo trzeba tych domków z-, wyposażyć w te płyty i to w sporą ilość. No to znajdą coś tam z Niemiec albo z, ze wschodu. <laughs> I no i tak to jest. E, no ale też działa, działa, także gotujemy dalej. Słuchajcie, rozgrzewamy sobie oliwę. Na oliwie też można smażyć, aczkolwiek ona ma niższą temperaturę, e, palenia, więc mięs to tak nie polecam, ale takie jakieś rzeczy jak najbardziej. No i co my tu mamy? Mamy nasz czosnek, mamy naszą cebulę, bez której Polska by w ogóle upadła. I słuchajcie, mamy tutaj posiekaną pietruchę, ale z Tej części z tych łodyg, bo do smażenia nie używamy tych liści, bo one wam sklapcieją i, i się rozpadną i nic z tego nie będzie. Natomiast słuchajcie, te łodygi jak najbardziej się nadają, one podczas, gotow-, podczas tego smażenia zmiękną, oddadzą swój smak, no i dodatkowo kolor, także ja tutaj wkrapiam trochę soli i wrzucam najpierw cebulę, jak ona mi się trochę podszkli, dodam czosnek i o, dziękuję. Tu mam moją niezawodną asystentkę, panią Dzióbkową. No i czekamy, pewnie zajmie nam to wieki, bo maszynka tutaj nie jest jakoś rewelacyjnie szybka, ale jesteśmy na wakacjach, nigdzie nam się nie śpieszy. Mamy nasze danie, proszę Państwa, już tutaj na patelce. W zasadzie nie danie, a składniki na to danie. Jak na razie nam tutaj się pięknie smażą. Słuchajcie, danie będzie niezwykle proste, bo w zasadzie składa się to tylko z grzybów, warzyw i makaronu. Dla wersji ekskluzywnej proponuję e, polędwiczki wieprzowe wziąć delikatnie, pokroić na cienko i usmażyć, jeszcze do tego do, dodać. I będzie naprawdę zajedwabiste. E, danie nie należy do dietetycznych, bo musimy tutaj pamiętać, że podstawowym i głównym naszym e, składnikiem to jest oliwa. Ona będzie tworzyła nam sos. No, a oliwa jest tłusta, ale jakże dobra. E, I słuchajcie, e, ja to danie pierwszy raz z szefową e, testowaliśmy, odwiedzając restauracje, jak jeszcze się stołowaliśmy po restauracjach, teraz już po prostu nie ma czasu i wiecie, czasy pandemii e, odstraszają, ale swojego czasu chodziliśmy po restauracjach. Jest taka e, jedna knajpka, tawerna się nazywa, e, w Manufakturze. Jeśli ktoś nie był, to, to zapraszam, bo mają bardzo dobre właśnie dania, głównie pizze, ale też właśnie jakieś makarony, nie makarony, pyszne zupy. Także tam jedliśmy to danie, też właśnie to nie było jarskie, tam była ta rzeczona polędwiczka wieprzowa, słuchajcie. I po prostu postanowiłem w domu to odtworzyć, nie znając tam tego, co to oni tam wpierdzielili, sam se wymyśliłem. I teraz tak, tak robię, nie? No i dlatego też do restauracji nie chodzimy. <laughs> Także słuchajcie, podstawą to są leśne grzyby. No wiadomo, że można by użyć pieczarek, no ale to mm, może jeszcze te e, pieczarki brązowe są takie pieczarki, one się chestnut mushrooms nazywają chyba po angielsku, nie wiem jak po polsku, ale one z grzyba mają troszkę więcej niż tylko wygląd. E, to może by z tego było też dobrze, ale słuchajcie, jeśli mamy świeże borowiki, które jeszcze sami żeśmy zerwali w lesie, to danie będzie na pewno świetnie smakowało. Także teraz będziemy czekać, aż te grzybki nam się tutaj Zmniejszą, one nam się podsmażą i tak naprawdę jedyne, co nam pozostaje, to nastawienie wody, żeby wstawić nasz makaron. Także słuchajcie, wstawiamy wodę i gotujemy makaron. Ja w domu jak jestem, bo tutaj nie mam, podczas gotowania makaronu dodaję jeszcze kostkę bulionową do wody. Ona dodatkowo pozwala nadać smaku temu makaronu. Smaku makaronowi. <laughs> Nieważne. Także czekamy, aż to się zagotuje. Ja ją sobie posolę solą morską. <laughs> A wy jak macie w domu e, kostkę rosołową, to możecie tam wrzucić na przykład taki bulionik czy coś, to też te wasze warzywa, e, znaczy wasz makaron będzie bardziej esencjonalny. Ewentualnie możecie spróbować, żeby do takiego makaronu, do gotującej się wody wrzucić kostkę e, grzybową. To ten makaron dodatkowo wam ściemnieje i tych aromatów grzybów będzie jeszcze więcej w grzybach. Tak samo jak cukru w cukrze. Słuchajcie, grzybki nam zmniejszyły objętość, także wszystko jest ku dobremu. Woda się zawrzała i wrzucamy, nie mam wagi, ale sądzę, że po takie dwa gniazda każdy z nas zje, nie? Wakacje są, kurde. Także wrzucamy, moi drodzy, i czekamy. Makaron do wody wystarczy tylko z osolonej wrzucić. Broń Boże wlewać tutaj jakiegoś oleju. Nie wiem, po co to ma służyć, ale na pewno nie polepszy żadnej sprawy. Można troszeczkę tempera-, albo temperatury nie zmniejszamy, żeby to szybciej było. I staramy się nie rozgotować dziada, żeby on był e, tak zwany al dente, czyli e, lekki opór w zębach, żeby stawiał. No, także jak ja go zagotuję, odcedzę, później nasze grzybki wrzucimy do naszego makaronu, żeby on się nam oblepił całkowicie. I jeszcze dodatkowo zaraz dosiekam świeżej pietruszki. Wymieszamy dodatkowo to ze świeżą pietruszką, żeby jeszcze bardziej ukoloryzować. Oliwa i bon appetit. I słuchajcie, makaron doszedł. Tak też my przystępujemy do zlania wody bez makaronu. Warunki takie jakie są, takie mamy, ale to nas nie zniechęca do gotowania. Aczkolwiek wiecie, co nas nie zniechęca? To, że nawet jakbyśmy chcieli zjeść na mieście, to wszystko zamknięte. <laughs> Bo już po sezonie to jedynie albo chińska zupka ze sklepu, albo byśmy musieli jechać Do najbliższej miejscowości piętnaście kilometrów. Tam jeszcze w Sasinie, przy plaży, jedna smażalnia działa. Dobra, mamy to zrobione. To sobie przestawimy tu na mniejszy gaz. W tym momencie nasz towar ląduje w garku. Znaczy się w rondelku nazwijmy, bo to wiecie, trzeba rzeczy ładnie nazywać, to wtedy nawet jak są nieładne, to są ładniejsze, nie? Także do rondelka przerzucamy. Patelka do zlewu. Dobra. Teraz, proszę Państwa, widelec. Proszę bardzo, zamieszamy. Zamieszamy. W tym momencie dolewamy naszej oliwy jako sosu. Ja wiem, to nie jest dietetyczne, jak nasze pomidory, ale jakie to jest dobre. I świeży tutaj zielenizny dodatek. Teraz to na szybko wymieszamy. Czy moja asystentka przygotuje talerze?
A mam się wyłączyć?
No poproszę. I od tego momentu, poczekajcie, użyję innego narzędzia. Zobaczymy, czy tym będzie łatwiej. O, jest łatwiej. No niestety nie będzie to jak w Top Chefie spektakularne, ale ma być to smaczne. Także ja wam przepraszam, że tak po neandertalsku, ale jakoś to zrobić muszę. Zaraz będziemy jeść. Proszę bardzo, moi drodzy, moi mili, odrobina oliwy, listek pietruszki i bon appetit! Smacznego!